Cztery wygrane spotkania z rzędu, w tym wygrany mecz z Furmanem. Zresztą zobaczcie skrót z tego spotkania. Kacper się troszkę zdenerwował, ale cieszę się, że to zwycięstwo wpadło.
Ej no, Dudek. Dudek, proszę cię. Bartek, nie szanujemy się. Nie szanujemy się.
Co? I finalnie mamy mecz o elitarną dywizję. Trzeba wygrać, żeby mieć już tutaj spokój. Potem oczywiście trzeba w elitarnej trochę jeszcze pograć, ale to będzie oczywiście temat na dzisiejszy wieczór. Na razie wygrajmy ten mecz. Niech się niesie zwycięska pieśń. Także let's go. A jeszcze tylko przypomnę o partnerze mojego kanału, czyli eneba kropka com, gdzie możecie oczywiście kupić klucze do PlayStation Network, właściwie kody podarunkowe do PlayStation Network, karty doładowujące do PlayStation Network. Teraz już to wszystko dobrze nazwałem. Ewentualnie jeśli jesteście spóźnieni, to jak najbardziej można też kupić F C dwadzieścia pięć lub klucze do innych gier. Także linki oczywiście do Eneby macie w opisie tego filmu. I teraz tylko trzeba było złapać potencjalnie dobry róg, ale poczekał Griezmann. Poczekał, nie uderzał od razu w, w długi, tylko poczekał. No także dobrze, rywal zagrał. Szkoda. To gdzieś oczywiście też z własnego błędu, ale lecimy dalej. Skrzydełko musi popracować. W. Tam gościu mocno wychodzi tym Salibą. Może? Może Phil Foden to uderzy. Let's go. Po jeden. Oj, ciekawe, jak będą te fałszyki latały po patchu. Pewnie już nie będą tak dobre. Pewnie już nie będą tak dobre. Niech one będą dobre, ale dla, mówię, dla, dla kart, które mają ten playstyle chociaż na, na szarym, to będzie ok. A tak, jeśli całkowicie to znerfią, to też nie fajnie, bo fajne to są uderzenia. Zwłaszcza jak się rywal nie przesunie bramkarzem, no to... Brawo, brawo, brawo. Czysto, czysto. Shotem i z środkiem. Pięknie. I druga strona. Ale słabo teraz Thuram. Słabe podanie. No Virgil, jakby podanie, znaczy ten, obrona, interwencja super. Tylko utrzymaj się przy piłce, mordeczko. Okej. Okay. W. Jeszcze się utrzyma? Czy ja? Jego, dobra. Ale tu można przechwycić jeszcze, jeśli byśmy tutaj dobrze pracowali przy aucie, przy linii bocznej. Właśnie, właśnie, jest przychwyt. Zawsze rywale są trochę zdekoncentrowani. Rozgrywają aut na własnej połowie. Mm, agresja. Może być. Pierwszej, pierwszej! Skrzydło. No i teraz gaz.
Co ja tu chcę zrobić? Rozegrać całkiem nieźle. Jeszcze, a, ale Thuram tutaj zamiast mieć tą piłkę, to jakby stracił kontakt z piłką i musiałem już ją odbierać. Także remis do przerwy. No nie ma nic po tym rzucie rożnym. Ale jest też dziewięćdziesiąta minuta, jest jeden do jednego. Chyba trochę przesadziłem, chociaż. Chociaż. Nie! Dlaczego tak? Jeszcze! Zagrajmy. Balde. To może będzie ta akcja. Balde. Jest przy piłce Maxi. Nie! Jeszcze wygrajmy to, proszę! <laughs> Nie skończył niestety. dziewięćdziesiąta trzecia minuta, taka sytuacja. No, no nic, przynajmniej mamy cały czas szansę. Mamy cały czas szansę. Cały czas jesteśmy jeden mecz od tej elitarnej. Okej, okej, to się dzieje. Jest Gullit, Szuker, pięć obrońców. Dobra. Właśnie tak. A to spróbujmy kick-offa zagrać na gościa. Ojeju, nie zagram. Bo nie zdążyłem zareagować, jeśli chodzi o takie... Oj, oj, oj. Dobra, B J, to była fatalna decyzja chyba. To była chyba fatalna decyzja. No właśnie, zero jeden. Uuu, brzydki faul. Tam czerwona chyba, tak? Tak zniknął gościu. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Neymar! Ale nie za lekko. trzydzieści minut prawdy. Tu jeszcze wszystko się może wydarzyć. Można jeszcze dobrą akcję rozegrać. Tak jest, rzut karny od razu. Po zmianie kamery na telewizyjną trzy musiałem poczuć troszeczkę większy flow, jeśli chodzi o szyb-, bliski taki kontrakt z zawodnikiem. Teraz gdzie uderzamy, gdzie uderzamy, gdzie uderzamy? Lewo dół, słuchajcie, lewo dół. Lewo dół, lewo dół, proszę, proszę, proszę. Tak jest, tak jest, tak jest, po jeden. Gramy, gramy. Wracamy do gry. Jeden gol od elitarnej, jeden gol od elitarnej. Koniec. Koniec, jeszcze jeden. Rudiger, Van Dijk, Veron, Bergkamp. Haaland w potmie, no dobra. Świetny przechwyt. Doskonała antycypacja, tam jest spalony. Kurczę, szkoda, że takie późne podanie dałem. Ale tu jest kolejny przechwyt. Dawaj go W. A tam Rudiger cię goni. Ale może wrzucisz? Może wrzucisz? Może strzelisz! Let's go! Let's go! Teraz wreszcie zaczynamy tak, jak powinniśmy. Od prowadzenia. Szybkiego, w siódmej minucie spotkania. Gusto.
Neymar. Neymar! Gol! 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 Troszkę szczęścia. Świetne zagranie Neymara. Z pleców Courtois. No, ależ tutaj dramaturgia spotkania, no na wysokim poziomie w tym momencie. Może do trzech razy sztuka w końcu. Mówiłem, że miałem cztery zwycięstwa z rzędu, a tutaj dwa remisy na odcinku, ale może teraz do trzech razy sztuka, do trzech razy sztuka. Tylko solidnie w obronie, solidnie w obronie. Pograjmy, panowie, pograjmy. Pograjmy. Nic się nie dzieje, bramkarza. O, jeszcze tutaj staronowany golkiper. Tam jest chyba w ogóle wolna strona. No, była wolna strona i wolna strata. Wolna Amerykanka, to co zrobił Phil Foden niestety. Ale też czujemy, co chce zrobić rywal. Stoimy niby na linii tych podań. Chociaż teraz błąd. O Jezu, co zrobił? Manualne główki tak się kończą właśnie. Ależ teraz odwalił ryż. Ale dobra, my też odwalamy cały czas ryż na wyprowadzeniu piłki. Cały czas głupio tracimy. Rywal tutaj naciska, naciska. I czy dociśnie, czy dociśnie nas? No to jest Haaland, co może zrobić? Przecież nie będzie nim uderzał z dystansu. Może poszukać jakiejś wrzutki na Haalanda, ale to tyle. I teraz yy, przechwyt, yy, Foden, rozegranie z pierwszej. I teraz yy, Gusto, popędź trochę, może rozegraj z tyłem, może poczekaj i teraz dostaniesz, dokładnie. Yy, tutaj jeszcze piłeczka zwrotna, jest, nie ma. Rüdiger to przechwyci, ale jest kolejna piłka. Jest yy, Thuram, Thuram, rozegraj! Boże święty. Boże święty. No mamy to meritarną. No mamy to meritarną, ale jakim kosztem? Co tu się od Janie Pawliło na sam koniec? Te dwie bramki. Nie mam pytań, ale elitarna, elitarna w końcu! Zasłużenie, zasłużenie. Wytrwaliśmy ten bardzo ciężki mecz, wiecie, ten, który, ten, który, no ten poprzedni na pięćdziesiąt osiem pinga. Elitarna liga, tak jest! Zaraz się biorę za nagrywanie odcinka z ikoną, a na ten moment dziękuję wam za ten odcineczek, łapeczki do góry, mile widziane. Do zobaczenia w kolejnym materiale.